Jego serce na każdy dzień. Tomasz à Kempis o naśladowaniu Maryi. Dobrze i bardzo dobrze dla Ciebie, jeśli okażesz się godnym i uległym upodobaniu świętej Maryi, abyś otrzymał jej łaskę w życiu obecnym, a chwałę ze wszystkimi wybranymi w przyszłości. Trzymaj się jej i nie opuszczaj, dopóki ci nie pobłogosławi i szczęśliwie Tobą kierując, nie doprowadzi do łaski nieba. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.